Satnam, witam serdecznie, ja nazywam się Avtar, bardzo mi miło, że tutaj jesteś. Przychodzę dzisiaj do Ciebie z bardzo efektywną, mało spotykaną na zajęciach medytacją Kundalini Jogi, w zasadzie krótką pranayamą, czyli taką medytacją, w której skupiamy się głównie na świadomym kierowaniu naszej siły życiowej, prany, poprzez kontrolę oddechu. Zrobimy sobie kriję dla podniesienia poziomu energii, dla naładowania pozytywną energią naszej aury. Będziemy pracować ze słonecznym kanałem energetycznym, który nazywa się Pingala i który kończy się w prawej dziurce od nosa. Także będziemy oddychać prawą dziurką. Możemy to zrobić wszędzie. Na początku w tej medytacji będziemy zatykać lewą dziurkę, żeby pomóc sobie oddychać poprzez prawą, ale mogę się z Wami podzielić, że przychodzi taki moment w praktyce, kiedy możemy już po prostu świadomie zmieniać sobie przepływ energii między prawą a lewą dziurką bez konieczności zatykania drugiej dziurki od nosa. Można świadomie już kierować przepływem energii i dzięki temu ta praktyka staje się jeszcze bardziej przydatna, ponieważ kiedy mamy na przykład jakąś zwykłą sytuację w życiu, czyli na przykład jesteśmy w pracy, spada nam poziom energii, mamy ochotę sięgnąć po kawę, mamy ochotę sięgnąć po słodycze na przykład, zamiast tego, żeby poprawić sobie nastrój, żeby podnieść poziom energii, motywacji, siły do działania, możemy oddychać prawą dziurką od nosa. I możemy to zrobić w ten sposób, jak dzisiaj Wam pokażę. To jest taki wzmocniony sposób. Także ważne jest, żeby tej praktyki nie przedłużać, żeby nie robić jej więcej niż 3-5 minut na raz. I najlepiej zrobić raz dziennie. To jest bardzo potężna praktyka. Będziemy pracować z energią ognia, będziemy wykonywać oddech ognia poprzez prawą dziurkę od nosa. Na wstępie jeszcze dodam, że panie w czasie menstruacji i panie w ciąży nie wykonują oddechu ognia w żadnej pozycji, w żadnym wariancie, także ta praktyka, jeżeli jesteś w jednym z tych dwóch stanów, nie jest dla dzisiaj dla Ciebie. Okay? A wszystkie inne osoby serdecznie zapraszam do doświadczenia. Usiądź z wyprostowanym kręgosłupem, wydłuż go do góry maksymalnie, wyciągnij czubek głowy do sufitu i teraz delikatnie przeciągnij brodę, otwórz klatkę piersiową, rozluźnij ramiona, weź głęboki wdech przez nos i wydech. I jeszcze jeden wdech i wydech i wdech. Napełnij brzuch, poczuj, jak brzuch się wypełnia jak balonik i wydech, brzuch się zapada do wnętrza ciała. Jeszcze raz wdech i wydech.
I przechodzimy do naszej pranayamy. Zatkaj lewą kciukiem, lewą dziurkę od nosa. Pozostałe palce są wyprostowane, rozczapiżone delikatnie i są ustanowione na wysokości punktu między brwiami, naszej szóstej czakry, adżny. Oczy są zamknięte. Przez chwilkę pooddychaj spokojnie, prawą dziurką wdech, prawą dziurką wydech, prawą dziurką. Poczuj wyraźnie prawe nozdrze od środka. Odczuwaj, jak prana wpływa przez prawą dziurkę do wnętrza ciała i odżywia całe Twoje ciało, całą Twoją aurę. I teraz jeszcze na chwilkę otwórz oczy. Cały czas odczuwaj prawą dziurkę i obserwuj, jak pracuje mój brzuch. Oddech, który teraz pokazałam, to jest standardowy oddech przez pingala, przez kanał energii słonecznej, przez prawe nozdrza, a my zrobimy sobie, tak jak wspomniałam, modyfikację. Dla wzmocnienia efektu będziemy wykonywać oddech ognia przez prawą dziurkę. Czyli teraz brzuch przy wydechu będzie się wklęsać do środka, zapada się do środka, przyciągamy go do kręgosłupa i na wdechu naturalnie się rozluźnia. Twoja uwaga jest jedynie na wydechu, na tym momencie, kiedy wciągasz brzuch. Pokażę teraz, jak to wygląda. Czyli to jest takie pompowanie brzucha. Możesz sobie wyobrazić, że chcesz wypompować powietrze na zewnątrz poprzez wciągnięcie brzucha i na rozluźnieniu ciało nabiera automatyczny wdech. Dobrze jest zacząć powoli, w spokojnym tempie i jak ciało się poczuje gotowe, to dopiero wtedy przyspieszyć. Finalnie dochodzimy do 2-3 oddechów na sekundę, ale na ten moment możesz zacząć spokojnie, w swoim własnym tempie, tak jak Ci ciało podpowiada, bez forsowania, nie ma się gdzie spieszyć. Mamy 3 minuty, żeby doświadczyć tą praktykę. Jak poczujesz się gotowy, gotowa, możesz przyspieszyć. Zatykamy ponownie lewą dziurkę od nosa lewym kciukiem. Poprawiamy pozycję, kręgosłup wyprostowany, otwarta klatka, rozluźnione mięśnie twarzy. I zaczynamy oddech.
Kontynuuj oddech tak jak teraz. Obserwuj przepływ powietrza w prawej dziurce od nosa. Przy każdym wydechu wciągasz brzuch do wnętrza ciała i na wdechu rozluźniasz. Uwaga jest cały czas na wydechu. I głęboki wydech przez prawą dziurkę od nosa. Wstrzymaj powietrze i rozprowadzaj energię po całej aurze. W całym polu, które otacza i wypełnia Twoje ciało. I wydech jeszcze raz wdech. Wstrzymaj powietrze. Odczuwaj całe pole elektromagnetyczne, które otacza Twoje ciało. I z wydechem rozprowadzaj energię po całej jego przestrzeni. I ostatni raz to samo. Wdech. Wstrzymaj oddech.
I rozprowadzaj energię po całej aurze, wydech. Jeszcze przez chwilę pozostań nieruchomo. Świadomie odczuwaj efekt tej praktyki. Odczuwaj całe ciało od wewnątrz. I poczuj ciężkie nogi, ciężką miednicę. Odczuj punkty styku ciała z podłożem. Odczuj podstawę kręgosłupa. I wydłuż, wyciągnij kręgosłup do góry. I puść całe napięcie z ciała. Oddychaj spokojnie. I z kolejnym wdechem otwórz oczy. Bardzo dziękuję, że wytrwałaś do tego momentu i doświadczyłaś całej tej medytacji. Daj mi znać proszę, jak Ci się podobało, czy doświadczyłaś jakiejś zmiany, jakichś efektów, jaki masz teraz poziom energii, jaki masz nastrój, czy może nic się nie wydarzyło, czy może jest jakieś zagadnienie, które chciałbyś, żebym poruszyła w następnym filmiku. Daj mi znać w komentarzach na dole, a ja bardzo dziękuję. Satnam.